Musimy uciec z tego przeklętego sklepu z zabawkami, ale coś mi się nie podoba. Ja cię kręcę, ale te zabawki są straszne!
Niech mi ktoś pomoże, otwórzcie tą szybę, ja chcę stąd wyjść!
Luczek, stąd się nie da uciec, my musimy sami znaleźć stąd wejście. Tutaj jest jakaś mega straszna zabawka, pan śmieszny manekin, nie wiem dlaczego, on wygląda najstraszniej z nich wszystkich.
O, jak on nas zje, to będzie tak przewalone. Dobra, musimy stąd uciekać, tylko gdzie?
Tutaj chyba są jakieś drzwi wyłącznie dla personelu. Możemy je otworzyć. O, ale czemu tu jest tak ciemno?
Chyba nie powinniśmy tutaj wchodzić, Pimpek, odpal latarkę.
Spokojnie, nic tam się nie stanie. Ja nie mogę, jakie to jest straszne. Dobra, tu są jakieś kartki i tutaj musimy kliknąć w to. O, jak fajnie. Zaraz, chyba włączyliśmy moc.
Tak, włączyliśmy światło, juhu! Widzisz, to jest trochę jaśniej, możemy wrócić i chyba odpaliły się drzwi wyjściowe.
Zaraz, coś mi tu nie pasuje. Gdzie jest ta wielka zabawka, która była tutaj na początku?
O nie, ona ożyła! A to przecież była zabawka. Nie, dobra, Pimpek, ja się w to nie bawię, ja chcę już uciekać!
Ja cię kręcę, faktycznie! Ona żyje! Musimy być mega ostrożni. Dobra, Luczek, damy radę. O, nie podoba mi się to. Widzisz te ślady? One prowadzą tutaj. Czy ona tam w środku jest? Ja jej nie widzę. A, to jest straszne. Dobra, na pewno jej nie spotkamy. Wystarczy, że to szybko przejdziemy i wszystko będzie w porządku, prawda?
O tak, tylko tutaj są bardzo cienkie rury, po których łatwo się wywalić.
Co to ma być? Czemu my musimy potem skakać? To jest naprawdę straszne, ale patrz, ktoś tutaj w to kliknął. Dawaj, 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 dawaj i ostatni skok, ale mi się udało. Wow, ktoś tu wpadł, biedaczek.
O, jemu się nie udało uciec ze sklepu z zabawkami, ale nam się uda. Ucieknijmy!
Na pewno, co tutaj pisze? Śmieszna gra 1. Nie wiem dlaczego, bardzo mi się to nie podoba. Halo, jest tu ktoś? O, słyszę coś, sekunda i nie ma tutaj światła. Czy tutaj będzie ten ziomek, ta zabawka? O, proszę, nie mówcie mi, że my go tutaj zaraz spotkamy.
A, jest za mną, Pimpek, uciekaj!
Faktycznie, nie, pomocy, proszę, nie może nas złapać. On jest szybszy od nas. Ła, nie!
Gdzie jest wyjście, Pimpek? Szybko biegnij!
O nie, proszę, co to ma być? Jaki on jest straszny! On żyje i chce nas zjeść!
O nie, on jest tuż za mną, za chwilę mnie zje!
Spokojnie, czekaj, uda nam się. A, proszę, tutaj musi być gdzieś wyjście. Nie, to jest ślepy zaułek, mam to. Czekaj, Luczek, jesteś tutaj, szybko!
O tak, ta zabawka już jest na moich plecach, ale uff, och, się zamknął garaż, widzisz to, teraz już do nas nie przyjdzie. <laughs>
W ostatnią sekundę prawie by nam się nie udało, ale ta zabawka to nie są przelewki, on jest mega trudny i straszny.
O tak, dobra, ale teraz musimy wskakiwać na górę, szybko do wentylacji, uciekamy stąd.
Co to ma być? Ej, ja spadłem w tym samym miejscu co ty, nie zauważyłeś tego.
O tak, to była pułapka tej zabawki, o, uważaj na takie rzeczy.
No właśnie, i teraz jesteśmy na górze. No nie gadaj, ty znowu spadłeś.
Padłem, bo to jest ciężkie, ale daję radę, Pimpek, dawaj tędy.
Co tym razem? No nie wierzę, kolejna śmieszna gra, tylko teraz musimy być bardziej ostrożni, bo patrz, to nas spycha.
O tak, a zobacz, co jest lepiej na dole, to nas zmiażdży na kwaśne jabłko.
Ła, nie możemy tam spaść, to jest pewne, a co tym razem? O, czekaj, skąd mi się to przypomina? Musimy iść do przodu, kiedy ta zabawka na nas nie patrzy, ale kiedy się patrzy, musimy stać. Uwaga, biegniemy, biegniemy, biegniemy i stoimy, Luczek, nie biegnij teraz.
Jasne, że nie biegnę, to jest ciuciu babka ze Squid Game'a, znam tą zabawę.
Co to ma być? Proszę, nie mogę zginąć. Uwaga, jestem tak blisko, nic mi się nie stanie. Da, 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 szybko, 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 szybko.
A!
Ej, zginąłeś?
Tak, zabił mnie, dobra, muszę przejść powoli bardziej.
Dobra, mi się udało, ja nie mogę, ale to było bliskie. I co ty, głupia zabawko?
Jestem też, dawaj, lecimy dalej, musimy uciec stąd.
Tak, ja nie mogę, ile jeszcze tych zabaw tutaj będzie? Dlaczego ja się zgodziłem, żeby pracować w tym sklepie z zabawkami?
Ale patrz teraz, to są lasery, o, trzeba przeskakiwać.
No nie, to jest straszne. Dobra, czekaj, robię tak, robię tak. Ej, nawet dobrze mi idzie, czuję się jak jakiś ninja.
O tak, tylko uważaj, bo jak dotkniesz, to będzie lipa.
Spokojnie, patrz, klikamy w tą windę i lecimy na górę. Ja nie mogę, co tym razem nas będzie czekać?
Nie wiem, ale na pewno to wygramy, Pimpek.
Musimy, ja nie chcę tutaj zostać. Ten sklep z zabawkami jest taki straszny.
Uwaga, i tutaj jest śmieszna gra 3, dobra, o, co to jest?
Co tym razem? Widzę tutaj dużo bloków i zaraz to jest ta zabawka, ale chwila, o, musimy się ukryć, mamy tylko 10 sekund.
Dobra, to gdzie, Pimpek, szybko mów, może wskoczymy na samą górę.
Tak, na przykład tutaj, tylko czemu ja nie mogę tu wskoczyć? Okej, dobrze nam idzie, teraz tutaj, dobra, proszę, żeby ten robot nas tylko nie rozwalił, on tu idzie, o.
Dobra, Pimpek, zobacz, jesteśmy na samej górze, chyba nas nie rozwali, nie?
Patrz, co on robi! On niszczy wszystkie zabawki! Luczek, on tu zaraz podejdzie, nas też chyba rozwali!
A, Spadłem na dół, pomocy!
Ja też! Nie! Pomocy! Szybko, szybko, szybko! Ukrywaj się między tymi blokami, bo on jest teraz spowolniony!
Ale on jest taki mocny, ja nie wiem, czy dam radę!
Spokojnie, nie panikuj! Wystarczy, że będziemy tutaj na niego czekać i na pewno nic nam nie zrobi. O, chyba zaraz mi coś zrobi. 3 sekundy, ła!
Ale to jest mocne, dobra, ale udało się!
Szybko, mamy ostateczną sekundę, no nie wierzę w to, ale mamy farta, Luczek, dawaj, tutaj pisze wyjście, nie wierzę w to, serio, możemy uciec już z tego?
O tak, dawaj, uciekamy od tej złej zabawki!
Nie wierzę w to, proszę, powiedzcie mi, że to jest koniec, wow, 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 ale spadamy, ej, co się dzieje?
O! Ała, ta zjeżdżalnia jest jakaś dziwna!
O matko, ledwo to przeżyłem. Luczek, żyjesz? Wszystko w porządku? Musimy kliknąć ten guziczek i nie gadaj, co to jest za ciemne przejście.
To jest bardzo ciemno, Pimpek, to są jakieś magazyny, zobacz, musimy używać latarki!
O ile zakład, że zaraz ta zabawka nas tutaj złapie. Coś mi się tak wydaje.
A!
Widziałeś go?
Tak, jest za mną, Pimpek, pomocy!
O nie, czekaj, ja tu widzę wejście. Chodź tutaj, tędy musisz przejść.
Idę do ciebie, Pimpek, zobacz, to jest za mną!
Szybko, ja nikogo nie widzę, ale to nie ma znaczenia. Dawaj!
Ła, dobra, lecę i łów. Dobra, on mnie znowu gonił, Pimpek, ta zabawka przeklęta.
Ona jest powalona, chodź tędy, ja mam nadzieję, że uda nam się stąd jakoś szybko uciec. A co tym razem? No nie gadaj, widzisz to?
O tak, to jest jakiś wózeczek, dawaj, wsiadamy.
No dobra, ale chyba, ej, co to było? Jedź pierwszy!
Pimpek, ale chwileczkę, wow, jak to cię ciężko steruje.
Faktycznie, co się dzieje? I tu jest tyle lawy, uważaj!
Dobra, Pimpek, uwaga, jedziemy, uhu.
Ale to jest super, nie wierzę, wow, wyskakujemy 1000 razy, ale ta lawa, ona jest taka gorąca, zaraz się spalimy!
Spokojnie, tylko nie wpadnij do środka, lecimy.
Dam radę, na pewno nam się uda, proszę, tylko nie do tej lawy, woohoo!
Dobra, przeskakujemy, zobacz, jak to jest mocne w ogóle.
Ale powalone, nie, ja nie mogę tutaj zostać, szybciutko! Uciekamy stąd, gdzie jest ten gościu, on nas pewnie goni, ta zabawka przeklęta i uwaga, jesteśmy, chyba, no nie, jednak nie jesteśmy!
Wow, ja już dojechałem, Pimpek, dobra, szybko, zeskakuj i chodź na drabinę.
Mi też się udało, ale to było ekstremalne. Dlaczego my jechaliśmy na tym wózku? Możesz mi powiedzieć? I co tym razem? Śmieszna gra 4. Dlaczego tu jest taka rura?
Nie wiem, to się robi trochę podejrzane. Wskakuję!
Dobra, ja też! Wow, i nic nie widzę. Halo, co tu się dzieje?
Jesteśmy w świecie 2D, Pimpek, to jest jakieś powalone.
Ale za nami jest ta zabawka!
Nie możemy spaść na sam dół! O nie, ona się przybliża, błagam, zostaw mnie, proszę!
Bombę, bomba! Bum! Trzeba bombę uderzyć!
Ja cię kręcę, nie, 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 on jest taki blisko, chyba mnie złapie! Szybko, tu jest bomba! Wow, faktycznie uderzyła go i teraz uważajmy, bo chyba coś na nas zleci. Wow, dobra, jest dobrze, ale on jest coraz bliżej i uwaga, druga bomba, bang, ale wybuchnął, ale on się ciągle zbliża. Nie podchodź do mnie, proszę, tylko nie to, cyk, trzecia bomba, ale mi się udało, błagam, żeby tylko teraz nie spadł. I uwaga, to jest chyba koniec. Nie, to jeszcze nie jest koniec. Tu jest ta rura!
I wow, ja też tutaj jestem, Pimpek!
Ale super! Wiesz, jaki jest tylko problem, Luczek? My chyba stąd nigdy nie wyjdziemy. Dlatego kupię w sklepie supermoc w postaci deskorolki. To będzie coś.
Po co ci tutaj deskorolka? Będziesz szybko uciekał przed nim.
No właśnie o to chodzi. Patrz na to. Wow, ale ja jestem szybciutki i jak śmiesznie skaczę. Tak, dawaj!
O tak, może cię nie dopadnie, ale mnie dopadnie, bo nie mam nic.
Spokojnie, Luczek, nic ci się nie stanie. Uważaj. Nie, ty spadłeś!
O, dobra, ale idę też za tobą od razu.
O, ja nie mogę, te rury są takie niefajne. Kto to w ogóle zrobił?
Nie wiem, ale one są strasznie powalone. Czemu tutaj leżą zabawki?
No nie, i one są takie zepsute. Poczekaj, użyję mojej deskorolki. O, teraz mi się na pewno uda przez nie przejść. One chyba nas będą bić, coś mi się tak wydaje.
One są bardzo straszne, Pimpek, trzeba ich unikać.
Co one robią w tych ściekach w ogóle? Ja nie wiem, wiesz co, ja stąd uciekam. Ja idę przez te drabinki i na pewno mnie tu zaraz nie będzie. Na, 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 na.
Idę od razu za tobą, Pimpek, dawaj, uciekamy.
No i patrz, co tu jest! Kolejna śmieszna gra i mamy coś do kupienia. Kupmy takiego haka, to będzie mocne!
O tak, dawaj, w takim razie teraz możesz lecieć szybciej.
No pewnie, że tak, chodź, gra się zaczyna. O, ja nie mogę, o co w tym wszystkim chodzi? Ja mam na szczęście deskę, mam też taki hak, nic mnie tutaj nie powstrzyma.
Pimpek na pewno, dobra, ale tu jest strasznie ciężko.
Poczekaj, tutaj spadają platformy i musimy na nich zostać. Uważaj, Luczek, żeby przez przypadek nie spaść.
Oczywiście, że nie, Pimpek, ja skaczę.
I jest tutaj coraz więcej, znaczy się coraz więcej jest czerwonych platform.
Jest naprawdę ciężko, Pimpek.
Tak, ich jest coraz to, coraz to więcej, ale nam się udało, przeżyliśmy to, chodź szybciutko.
Dawaj szybko, musimy teraz tutaj wsiąść. I co to jest? Jakiś pociąg, dawaj!
Tak, dobra, ja steruję, uwaga, pociąg odjeżdża, ciuch, ciuch. Zaraz, zobacz, jaką ona ma twarz, ten To jest ta zabawka!
Jak on się zamienił w pociąg, to jest chore!
O nie, mam nadzieję, że nie prowadzi nigdzie źle. Zaraz, gdzie my idziemy? Co to ma być? Nie, proszę, pociągu, tylko nas nie rozwal!
Czemu my jedziemy tak pod górkę?
Nie podoba mi się to, Luczek. Coś mi się wydaje, że za chwileczkę coś nam się stanie. Co to ma być? Wow, spadamy na sam dół!
A Pimpek, tutaj jest naprawdę ciężko!
Ła, co tu się dzieje? O nie, dobra, przeżyłeś to, ja ledwo.
Nie, mi się nie udało! Pomocy, Pimpek, uciekaj!
Luczek, zaraz słyszeliście to, a tutaj już jest finałowa gra, ale super! Musimy tutaj wejść, to już będzie finał i mamy taką bazukę, o, no pewnie, że kupimy bazukę, patrzcie, 60 robuxów to jest nic. I uwaga, wskakujemy tutaj, zaraz walczymy z tą zabawką, to jest ostateczny boss, ła, jak on szybko ginie! Ale go teraz rozwalę, szybko rozwalmy go, a masz, zostały ci 4 nogi, ale ja je niszczę w sekundę. Łaha! O nie, czekajcie, co tu się dzieje? Muszę uważać na ten fioletowy płyn i nie! Ale on jest mocny, ale ja jestem mocniejszy. Chodź tutaj, zabawko, ale cię zniszczyłem i... Ale zostałeś pokonany, nie gadaj, tam jest wyjście. Tak, nareszcie udało nam się, uciekłem z tego przeklętego sklepu z zabawkami.